Cześć wszystkim, czołem, witam o poranku na kanale Traper Team. W dniu dzisiejszym lecimy do pobliskiego lasu w okolicach Jeżowa Sudeckiego trochę się pobawić.
Wczoraj powrót z roboty, zabawa z dziećmi, także spędzanie czasu z rodziną. Dzisiaj natomiast od rana już walczymy na szkoleniach. Dzisiejszym naszym celem jest zorganizowanie obozowiska w tych warunkach, przygotowanie posiłków e, oraz płynów, a także podtrzymanie ognia oraz może zrobimy dzisiaj jakieś specyficzne ognisko, może odwrotne. No to zobaczymy, jak to będzie. Tak czy siak teren jest specyficzny, nie ma dookoła tutaj brzus, jeśli chodzi o rozpałkę. Natomiast plusem jest to, że mamy bardzo dużo materiałów na budowę. Jakie zrobimy schronienie? Czy w zabudowie okrężnej, czy skośne, czy może jednoosobowe typu A? No zobaczymy z czasem, jak to wszystko po prostu nam wyjdzie. Minus jest jeszcze, jeszcze jest taki minus, że jeden od nas jest ranny, także odpada nam do pracy tutaj fizycznej. Zaczynamy. Właśnie zbieram korę dzikiej wiśni, ponieważ ona bardzo dobrze się rozpala, tylko musi drzewo być powalone. Od zapalniczki takie elementy idą od strzała, natomiast jeśli chodzi o krzesiwo, trzeba będzie się trochę pobawić. Natomiast warto trenować w każdych warunkach. Dzisiaj nie mamy brzozy, nie ma ułatwień, ale działamy na tym, co możemy zastać w danym lesie. Drzewo musi być powalone, z reguły drzewo owocowe i kora dobrze się rozpala. Tylko nie może być drzewo świeże, to jest warunek konieczny. Takie właśnie elementy zbiera się po to, aby dołożyć do całej kubki i dzięki temu powinien powstać nam dobry płomień. A te większe elementy kory zebrałem po to, aby odizolować podłoże, ponieważ jest jak jest, dlatego najpierw kora, te małe elementy rozpalamy, później drewienko. Tak to ma wyjść w praktyce.
A, a jak nie wyjdzie, to polejemy benzyną.
A jak nie wyjdzie, to polejemy benzyną. Tylko jest pytanie, kto ma benzynę.
Ja.
<laughs> A, dobra, dobra.
<laughs>
Prepersi zawsze mają wszystko.
No i większość z reguły myśli, że po prostu jak nie ma jakichś suchych patyków, gałęzi i tak dalej, będzie ciężko rozpalić ogień. Natomiast tutaj Kamil za pomocą techniki tak zwanego batonowania większe kawałki drewna po prostu rozłupuje na mniejsze części po to, aby uzyskać nie dość, że całkowicie suche drewno, które znajduje się w środku, ponieważ drzewo z reguły z zewnątrz jest mokre i ludzie odrzucają je. Natomiast jeżeli je rozwalicie, rozłupiecie, dostajecie się do części, która jest całkowicie sucha. Mocna rozpałka, dobra temperatura, kilka takich kawałków i macie zapewnione już ognisko w każdych warunkach, czy to jest deszcz, czy jest śnieg, czy jest mróz i tak dalej. Natomiast trzeba pewne techniki znać, trzeba pewne techniki trenować. Dzięki temu yy, po prostu nie zmarzniecie w, danym, w danych warunkach. Będziemy robili sobie łóżka. Tutaj już Paweł sobie rozpoczyna stelaż, czyli jedna belka, która izoluje go od ziemi. Tu są kołki powbijane po to, żeby ten nie zjechał. Po drugiej stronie jest tak samo. I zabezpieczy sobie belki, żeby na dół też nie zjechały. Ognisko sobie już płonie elegancko. Ręce.
Grzewacz chemiczny, woda, no i nasz posiłek.